Hej, hola, witam Cię serdecznie ponownie w moim kanale. E, dzisiejsza klasa, ja bym nawet to nie nazywałam klasy, chciałam Wam podpowiedzieć parę sposobów, co na przykład dla mnie by e, bardzo mi pomogły, żeby się nauczyć języka hiszpańskiego. E, też jest prawda, że ja przyjechałam do Hiszpanii, jak miałam dziewięć lat i dla mnie było bardzo, bardzo łatwo się nauczyć tego języka. Bo ponieważ jak mieszkasz tutaj i ciągle słyszysz ten hiszpański, to naprawdę jest bardzo, bardzo łatwo się tego nauczyć. Też jest prawda, że przyjechałam e, do Hiszpanii, do Barcelony, a Barcelona jest w Katalonii. W Katalonii mają jeszcze swój język, ponieważ jak chodziłam do, szk- do szkoły, musiałam się nauczyć tak to hiszpańskiego, musiałam się pouczyć katalońskiego. E, najpierw miałam troszeczkę mętlik w głowie, bo nie wiedziałam, kiedy oni mówią po katalońsku, a kiedy mówią po hiszpańsku. Jak przyjechałam do Hi- w Hiszpanii, jak w Hiszpanii, jak na przykład e, dziecko przyjeżdża do i jest poza zagranicą, e, w, idzie do takiej innej klasy, to znaczy najpierw ma swoją klasę, ale na przykład niektóre godziny ma osobnie e, drugiego nauczyciela, co mu pokazuje ten język osobnie. W mojej grupie było tylko pięć sześć osób, było nas bardzo mało i tam się uczyłam języka tak hiszpańskiego i katalońskiego. Też nie wiedziałam, kiedy się uczę tego, a kiedy się uczę tamtego. Ale też y, trzeba powiedzieć, że jak mieszkasz tutaj, jak mm, żyjesz, że jak czytasz ciągle, jak słyszysz ciągle hiszpański, kataloński, to troszeczkę tro, po troszeczku już wiesz i identyfikujesz, który to jest język. Po pół roku już zaczęłam y, dobrze rozmawiać po języku hiszpańskim, y, ale jeszcze chodziłam do tej klasy. Ale już o, w tej klasie już tak nie uczyłam się bardziej tego hiszpańskiego, tylko się bardziej uczyłam tego katalońskiego. Bo naprawdę dla mnie był troszeczkę mm, trudniejszy ten język na początku, ale później już go dobrze umiałam. Po tej historii chciałam Wam e, powiedzieć jakichś sposobów, co Wam może po, e, pomóc, e, żeby się uczyć tego języka hiszpańskiego. E, osoby, co na przykład co mieszkają w Polsce i chcą się uczyć języka hiszpańskiego, za, e, zapraszam ich, żeby się uczyli tego języka od zera. Żeby sobie poszukali jakąś książkę, co naprawdę im się podoba. Ja myślę, że na przykład ksi- niektóre książki, co są, niektóre książki, co na przykład sprzedają, na przykład mi się nie podobają. Musi, musi być to jakaś książka, co Wam się naprawdę będzie spodobać i co naprawdę e, Wam, mm, na przykład, jak się na, zaczynacie najpierw e, uczyć hiszpańskiego, gramatyka jest ważna, ale myślę, że na przykład najpierw umieć dużo, dużo, dużo słów jest, jest bardziej ważniejsze, ponieważ jak mamy dużo, dużo słów, później się nauczymy troszeczkę gramatyki i już będzie nam to naprawdę będzie nam szybciej i się łatwiej y, nauczymy tego języka hiszpańskiego. Ja Was zapraszam, żebyście kupili sobie jakąś książkę, co naprawdę Wam się spodoba, nawet jakby była troszeczkę Dziecinna, można powiedzieć, ale żeby tam, żeby bardziej wam ułatwić tą e, naukę języka hiszpańskiego. Druga rzecz, co wam bardzo proponuję, to myślę, że jesteśmy ciągle w tym wieku na internecie, na telefonach, jesteśmy ciągle na Instagramie, na Facebooku, na YouTube i by było, i by było bardzo ciekawe, jak na przykład e, lubicie jakąś osobę sławną, ale na przykład z Hiszpanii, chce się uczyć takiego języka hiszpańskiego. E, myślę, że wam troszeczkę pomoże, jak na przykład lubicie modę, lubicie, nie wiem, e, piłkę nożną, lubicie kogoś, co śpiewa, ale w, w tym języku hiszpańskim, żebyście go mieli na swojej stronie i żebyście oglądali, co na przykład pisze ta osoba, co, co mówi, co, co chce na przykład. I myślę, że jak wam się to spodoba, ta osoba wam się spodoba, to będzie wam troszeczkę, wam pomoże, żeby się uczyć tego języka hiszpańskiego. Następny sposób, ja myślę, że jest bardzo ważny, mieć swoją metę, żeby się nauczyć tego języka. Na przykład jak chcecie mieć tylko jakąś rozmowę po tym języku bardzo podstawną z kimś, to myślę, że mieć mniejszą metę, na przykład taka meta, żeby się nauczyć na przykład sto słów na tydzień. Wiem, że na przykład te mety to jest troszeczkę trudno e, czasami zdobyć, ale jak się naprawdę chcecie do tego języka e, nauczyć, to ja myślę, że jest bardzo ważne mieć taką metę, bo tak to mm, przejdą dwie, trzy tygodnie i może już się nam znudzi się uczyć tego języka hiszpańskiego. Czwarta. E, czwarty sposób, co dla Was przy, myślę, że jest też bardzo ważny, to na przykład czytać po języku hiszpańskiego. Nawet, e, nawet jakbyśmy nie wiedzieli, co na przykład e, tam mówią. Ja na przykład jak byłam w Polsce, e, to moja mama mi kupiła taką książkę, co było pisanie. Były takie teksty, co były po hiszpańsku, a ja je musiałam też słyszeć, słyszeć, bo miałam takie C D, ale później na drugiej stronie pisało, co tam chcą mi powiedzieć. Naprawdę myślę, że to mi bardzo pomogło, nawet w Hiszpanii jeszcze czytałam to i naprawdę słyszeć i czytać po tym języku jest bardzo ważne. Na pewno na początku Wam nie będziecie wiedzieć, co tam pisze, ale myślę, że po troszkę po troszeczku możecie się bardzo, bardzo dużo słów nauczyć, bardzo i nowych. Też myślę, że jest bardzo ważne wiedzieć, jak się mówi każdą literę e, po języku hiszpańskim. E, też ja zrobiłam e, video z alfabetem e, po języku hiszpańskim. Zapraszam Wam tutaj na video, Wam gdzieś tutaj zostawię. I piąty i ostatni punkt, to ja myślę, że jest bardzo ważne wyjechać do tego, do tej Hiszpanii. E, też myślę, że jako, e, jako kraj jest bardzo, bardzo ładny, ale nie to, bo tutaj mieszkam, ale naprawdę mi się tutaj bardzo dobrze żyje. E, myślę, że ma wszystko, ma Nie tylko ma słońce, też ma, możesz iść na góry, możesz iść na śnieg, jest naprawdę bardzo pięknie, ale myślę, że w Hiszpanii e, ci ludzie są bardziej otwarci, są bardziej ciepli. Na przykład jak zobaczą te ludzie, że, jest, że umiecie troszeczkę jego języka, to wam pomogą, żeby się, żeby się gdzieś dostać, żeby wam pomóc w wymowie. Naprawdę. Ym, myślę, że Hiszpanie na przykład są bardzo inni niż my Polacy, są bardziej ciepli, można tak powiedzieć. No i myślę, że się to... Są ludzie, co na przykład to mi się podoba, a są inni, co nie. No to cóż, to były wszystkie moje sposoby, co ja myślę, że są bardzo ważne, żeby się nauczyć. Ich jest bardzo, bardzo więcej. E, każdy musi swoją metodę znaleźć i mieć swoją metę, żeby się nauczyć tego języka hiszpańskiego. Ja mam nadzieję, że Wam bardzo pomogę w, e, w tej trasie, żeby się nauczyć tego języka hiszpańskiego i mam nadzieję, że Was jeszcze zobaczę na moim kanale. Pamiętajcie, jak Wam się spodobał y, moje video, y, nie zapomnijcie się subskrybować na moim kanale i widzimy się niedługo. Adiós!